Michał Pielka z Ojca Mateusza schudł 30 kg nie do poznania. Michał Piela, znany z roli w serialu Ojciec Mateusz, zaskoczył swoją metamorfozą, tracąc imponującą liczbę 30 kg. Aktor, który wcielał się w postać Mieczysława Nokula, policjanta o wielkim sercu, podjął wyzwanie poprawy swojego zdrowia i wyglądu, a teraz z dumą prezentuje swoją przemianę. Choć Piela nie jest obcy dla ekranu, jego walka z nadwagą i konsekwentne dążenie do zdrowszego stylu życia przyniosły mu nową falę zainteresowania. Problemy zdrowotne, takie jak cukrzyca typu drugiego, stanęły na jego drodze, jednak z determinacją i wsparciem bliskich zaczął podejmować kroki w kierunku zmiany nawyków żywieniowych. Zrezygnowanie z cukru i napojów gazowanych, a także zwiększenie spożycia warzyw i owoców stały się fundamentem nowej diety Pieli. Dzięki wsparciu żony, która wspiera go w dbaniu o zdrowie i prawidłowe odżywianie, aktor odniósł spektakularny sukces, tracąc imponującą ilość zbędnych kilogramów. Jego determinacja i konsekwencja przyniosły efekty widoczne nie tylko w zdrowszym stylu życia, ale także w jego wyglądzie. Fotografowie zauważyli Pielę na imprezach branżowych, prezentującego się w dobrej formie i pełnym wigoru, co świadczy o jego stałym zaangażowaniu w utrzymanie osiągniętej wagi i zdrowia. Obecność Michała Pieli na imprezach branżowych, gdzie prezentuje swoją niesamowitą metamorfozę, nie tylko inspiruje fanów do dbania o swoje zdrowie, ale także zwraca uwagę na problem nadwagi i jej konsekwencji zdrowotnych. Jego determinacja i odwaga w podjęciu wyzwania poprawy stanu zdrowia stanowią inspirację dla wielu osób, które również pragną wprowadzić pozytywne zmiany w swoim życiu. Oprócz osiągnięcia celu w zakresie utraty wagi, Piela podkreśla również znaczenie wsparcia ze strony bliskich i regularnej kontroli swojego stanu zdrowia. Przyjaciele, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i obserwować nas, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i treściami. Kliknijcie subskrybuj i obserwuj już teraz, aby nie przegapić niczego interesującego od nas. Dziękujemy za wsparcie.